Gorący czerwcowy poranek, gorąco będzie także na koszykarskim parkiecie. Właśnie dziś, jedenastego czerwca, odbędzie się finał Development League. W wielkim finale zagrają Rogue Jumpers Slow Motion oraz Mountain Bears.
Chyba nas tyle co nigdy w tym sezonie, także bardzo fajnie. Tak naprawdę to chyba taka mała nagroda za sezon i trzeba zagrać z uśmiechem na twarzy, a później wypić szampana i tyle.
Mamy czterdzieści osiem minut i mamy to, na co pracowaliśmy cały sezon. Każdy niech się przyłoży.
Pierwszy finał, więc trzeba się cieszyć tym i tyle. Zobaczymy, jak wyjdzie. Taktykę będziemy dostosowywali do tego, jak będzie szła gra.
Brawo Staszek! Brawo Nikita!
Spokojnie, spokojnie, jak gramy akcję w ataku, to jest nerwowo, nerwowo.
Nie, nie nastawiali się na taki nacisk w obronie. Wygląda to fajnie. Myślę, że ich skończymy. Panowie, skupiłem mnie cały czas to samo. Jedziemy. Panowie, zmiany, nie może tak być. Chłop kurwa najlepiej rzuca, stoi sam. No bez jaj.
Meczu. Elegancko. Chłopaki, szacun. Ja dzisiaj zero minut, kontuzja, ale chłopaki jadą mega, mega szacun dla nich.